Cześć Strzelce, witam Was w tarocie tygodniowym od 29 grudnia do 4 stycznia. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie, co jest do osiągnięcia. Trójka mieczy. Trójka mieczy może mówić o tym, że w tym tygodniu możecie się dowiedzieć jakichś informacji, które mogą Was zranić i chodzi o to, by zachować, powiedziałabym, zimną krew, żeby też może czegoś nie zakańczać. Trójka mieczy może mówić o na przykład sytuacjach takich smutku, żalu, rozpaczy. I jako powiedzmy wyzwanie, co jest do osiągnięcia, chodzi o to, żeby być może starać się zrozumieć tą sytuację albo wyciągnąć z niej jakieś wnioski, lekcje, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego ktoś tak się zachował na przykład, więc gdzieś tutaj być takim trochę też tolerancyjnym, wyrozumiałym. Zobaczmy, co się wydarzy w takim układzie. To może mieć związek z matką, siostrą, przyjaciółką, ewentualnie z partnerem lub partnerką. Może chodzić po prostu o uczucia, relacje, o przyjaźnie, czyli ktoś tu może faktycznie się zachować niestosownie w stosunku do drugiej osoby, coś może powiedzieć, może ktoś zdradzi jakąś tajemnicę, zawiedzie po prostu i może dowiecie się jakichś też informacji niezbyt przychylnych i no, będzie chodziło o to, żeby jakoś porozmawiać, może z tą osobą wyjaśnić pewne rzeczy, może właśnie tutaj chodzi o to, żeby też nie zostawiać tej sprawy w taki sposób w tym tygodniu, więc no, jeżeli się na kimś zawiedziecie, no to tak jak mówiłam, może uda się wyciągnąć z tego jakieś wnioski. I tutaj może chodzić o relacje uczucia, ktoś może zostać zraniony po prostu w tym tygodniu przez najbliższą osobę w jakiś sposób, więc no, chodzi o to, żeby sobie poradzić z tym problemem. Zobaczmy niespodziankę. Sąd ostateczny, przebaczenie, wybaczenie całej tej być może sytuacji właśnie. Może tutaj jest tak, że ktoś zrozumie swój błąd, może faktycznie będzie chciał Was przeprosić, z Wami porozmawiać, coś wyjaśnić, no i to może być po prostu niespodzianka, być może nie spodziewacie się tego, tak? Może po zachowaniu kogoś, no może być ciężko komuś, tak? Po prostu podać rękę po tym, co zrobi, jak się zachowa. A tutaj się pokazuje, że jednak ktoś no, zachowa się w jakiś sposób honorowo i jednak będzie chciał porozmawiać o czymś, wyjaśnić coś, więc tutaj w tym sądzie ostatecznym może być kwestia jakiegoś przebaczenia, tego, że ktoś do Was się odezwie w tej sprawie właśnie, którą tutaj powiedzmy zaniedbał, lekko mówiąc, i będzie chciał coś wyjaśnić, będzie chciał przeprosić, więc to może być dla Was takie no, miłe, powiedzmy, Że jeszcze raz ktoś będzie chciał jakąś szansę, więc też tak może być. Sytuacja w jakiś sposób może się po prostu powtórzyć, tak bym powiedziała też w tym sądzie ostatecznym. To oczywiście może chodzić o sprawy sądowe dla niektórych, czyli jakaś niespodzianka może przyjść z, no powiedzmy z tej strony, czyli jeśli chodzi o jakieś urzędy i instytucje oraz sądy, czyli tu mogą być jakieś dla Was dobre informacje. No dobrze, a zobaczmy na co, na kogo uważać. Papież. Ja bym powiedziała, że uwaga na taką, na konserwatyzm, o tak, trzymanie się takich utartych tradycji, zasad, reguł na tej zasadzie, więc na to trzeba uważać. W ogóle uwaga na to, jeżeli na przykład pytacie jakiejś osoby o radę i jest to osoba starsza, która ma takie podejście bardzo tradycyjne do pewnych wartości, do pewnych zasad, to niekoniecznie musi iść w parze z waszymi zasadami, więc tutaj na to bym uważała. W ogóle na doradców właśnie, na takie autorytety dla Was, tak? Bo czasem jest tak, że po prostu no, autorytet mówi swoje, a niekoniecznie musimy się z tym zgadzać, więc gdzieś tutaj musicie mieć swoje zdanie w pewnych kwestiach, w pewnych sprawach. Niekoniecznie, a kogoś dobrze jest wysłuchać oczywiście, natomiast niekoniecznie trzeba się kierować tym, co ktoś Wam powie. Więc tutaj na takie rzeczy uwaga. Natomiast zobaczmy, co karty Wam radzą. Dążyć do stabilizacji, do poczucia bezpieczeństwa, do tego, żeby coś tutaj mimo jakichś, powiedzmy, rys na szkle, żeby się nie rozpadło, ja bym tak powiedziała, więc gdzieś tutaj jednak ta stabilizacja, ta na przykład rodzina, jeśli tu mówimy o rodzinie, żeby jednak to utrzymać. Czwórka buław może sugerować rozmowę, może sugerować dalsze plany, dalsze jakieś takie, dalszą współpracę na przykład z kimś, bo tutaj różne mogą być akcenty pokazane, choć bardziej mam wrażenie, że chodzi o sprawy osobiste. Natomiast no, tutaj czwórka buław może sugerować właśnie tą stabilizację, żeby ją utrzymać, żeby dalej dać komuś szansę kolejną, żeby komuś wybaczyć, więc gdzieś tutaj w tej karcie właśnie też sądu ostatecznego to było powiedziane, ale tutaj ta czwórka buław to potwierdza, że jednak nie warto stracić kogoś, czegoś po prostu, bo czasem jeden błąd popełnił, czy coś powiedział, tak zrobił. No dobrze, zobaczmy jak praca.
Dwójka monet, szóstka buław. W pracy możecie mieć w ogóle, dużo może się dziać. Dwójka monet może sugerować, że będzie dużo pracy, nadmiar, może niektórzy będą mieć dodatkową pracę, jakieś fuchy możecie łapać w tym tygodniu. Ogólnie może się dużo, dużo, dużo dziać, nie będziecie chcieli z czegoś rezygnować, jakieś możliwości, szanse się dla Was pojawiają. Tutaj widać Waszą odwagę, zaangażowanie w pracę, widać na przykład, że mogą być jakieś spotkania w pracy, czy też integracyjne po pracy, jak najbardziej, jakieś zaproszenia gdzieś. W każdym razie też tutaj się pokazuje chęć, takie dosyć duże ambicje i chęć na przykład nadążania za jakimiś schematami, albo tak jak mówiłam, no, że nie będziecie chcieli rezygnować z czegoś, więc tu będziecie chcieli pokazać jak najlepszej strony. Ta odwaga i to, że Wy potraficie, że Wy sobie dacie radę, to tu się też pokazuje, więc gdzieś tutaj jakieś takie też, no może to prowadzić do jakichś właśnie szans na awans, na jakieś takie pochwały od szefa, ale widać, że będziecie chcieli mimo wielu zadań, no to jednak będziecie chcieli doprowadzić coś do końca. Tutaj, tak jak mówię, nie będziecie chcieli z czegoś rezygnować. Jeśli szukacie pracy, mogą się pojawiać oferty dodatkowe, mogą się pojawiać oferty w ogóle pracy, współpracy, coś tutaj może być fajnego, nie będziecie, będziecie pisać, powiedziałabym, czy wysłać CV na kilka ofert, to nie będzie tak, że będzie jedna, nie będziecie zdecydowani, czego byście chcieli konkretnie, tylko po prostu widać, że no, przypasuje Wam kilka różnych ofert, kilka różnych propozycji, więc tu będziecie działać w tych kwestiach. A zobaczmy, jak relacje. As kielichów i król buław. Karty, które mogą świadczyć o romansie. Faktycznie ten romans może być przyczyną tutaj jakichś ekscesów, jakichś właśnie takich przykrości, ale to się tutaj potwierdza, pokazuje się to. Jakiś romans. Może chodzić o jakieś spotkanie z przyjacielem, przyjaciółką ewentualnie. Tu ktoś może być zafascynowany fizycznie. No, jakaś namiętność się pojawia, tak? Więc gdzieś tutaj jak najbardziej może się pojawiać ten romans. Ogólnie as kielichów, karta spotkań, karta rozmów, karta odrodzenia uczuć, no i król buław, który może mówić o namiętności, może mówić o podjęciu decyzji, więc tutaj może się dużo różnych rzeczy wydarzyć w Waszym życiu. Tak naprawdę możecie się spotkać, możecie chcieć wyjaśnić sobie pewne rzeczy. Tak jak mówiłam, tutaj warto komuś dać szansę na wyjaśnienie czegoś, więc tu może być tak, że nie każdy będzie gotowy na to, żeby komuś wybaczyć. Natomiast no, jakieś szanse na rozmowy są, na to, żeby podjąć decyzję, z kim się chce być na przykład, albo czy ten romans no, ma szansę przetrwać, czy też nie. Więc tu również taka kwestia się może pojawiać.
Może być też kwestia tego, że na przykład jakiś mężczyzna zacznie bardziej o siebie dbać i to będzie bardzo zauważalne, więc też tutaj może być taka sytuacja. Oczywiście może być, tak jak wspominałam, kwestia negocjacji, rozmów, bo jednak w Asie Kielichów są to szanse na to, żeby coś odnowić, żeby porozmawiać o czymś, żeby coś sobie wyjaśnić. I to macie kilkukrotnie pokazane, więc tutaj jest szansa na wyjaśnienie właśnie jakichś ekscesów, jakichś tam powiedzmy nawet romansów, jeśli miały miejsce, czy flirtów. Więc jest szansa na to, żeby po prostu ta relacja dalej trwała, mimo wszystko, tak? Natomiast jeśli chodzi o singli, czy możecie kogoś poznać? Jak najbardziej i możecie kogoś poznać. Tutaj się pojawia ktoś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec, wasza energia. Możecie być zauroczeni tą osobą, może to być romans, może być flirt, możecie się zakochać nawet, więc tutaj faktycznie dużo spotkań, rozmów, randek się pojawia, więc dużo, dużo może się dziać. Pamiętajcie o tym, że no macie tą trójkę mieczy na wyzwaniu, więc ktoś może Was zranić. Może być tak, że po prostu ta osoba, którą poznajecie, Wy będziecie do niej żywić uczucia, ona po prostu, ona niekoniecznie, więc tutaj na to trzeba uważać, żeby właśnie później no, nie mieć żalu, czy nie cierpieć zanadto. Pozdrawiam, cześć.